Hej kochani, jeszcze w kontekście podsumowania przeziębień, wirusów, infekcji opowiedzieliśmy sobie o tych pierwszych, najważniejszych fundamentach: węgiel, witamina D trzy, a tak naprawdę cały adek. Co jest jeszcze bardzo istotne? Bardzo istotne jest na pewno cynk i selen. On generalnie odgrywają bardzo duże, bardzo dużą rolę w naszym życiu codziennym, ale kiedy chorujemy, tym bardziej potrzebujemy go w dużej ilości. Oczywiście, jeżeli chodzi o cynk, tutaj należy zachować pewien umiar, szczególnie jeżeli chodzi o kobiety. Mężczyźni mogą go odrobinę więcej. Przy okazji podpowiem, że cynk też jest dobrym elementem wspomagającym testosteron, ale też trzeba bardzo umiejętnie, a jeszcze bardziej należy to subtelnie stosować u dzieci, bo większe dawki cynku mogą spowodować także odruch wymiotny u, u dzieci. On się może tak pojawić po godzinie mniej więcej od, od podania, troszeczkę może wcześniej, więc też ostrożnie. Niemniej jednak jako osoby dorosłe osobiście stosuję, jeżeli już czuję jakieś drapanie, trzy razy w przeciągu dnia taką dawkę odpowiednią cynku i selenu i można powiedzieć, że jednego dnia przechodzi ten pierwszy objaw jakiejś infekcji, drugiego dnia jestem już zupełnie zdrowy. Więc to jest bardzo istotne. Istotne jest też coś, co kiedyś, pamiętam, nasi dziadkowie stosowali, aczkolwiek na ile ja pamiętam, to była kamfora. Ja zalecam coś innego. To jest woda utleniona, a tak naprawdę wacik, wacik nasączony wodą utlenioną, a dla dzieci to bardziej roztworem wody utlenionej, bo sama woda utleniona będzie trochę za silna. Najpierw delikatnie naoliwić ucho, czy też generalnie natłuścić ucho i włożyć dosłownie na dwadzieścia trzydzieści minut wystarczy. Słyszymy takie, takie strzelanie wręcz w uchu i to jest właśnie ten moment, kiedy to ta woda utleniona pięknie utlenia się i dostaje się do przewodu słuchowego i tam oczywiście powoduje zabijanie wszystkich bakterii, które w uchu pojawiają się niemalże zawsze. One oczywiście ucho nas rzadko kiedy boli, ale większość infekcji, żeby nie powiedzieć wszystkie, i tak i tak mają swój początek lub koniec w uszach, a dokładnie w kanale. Więc tym samym możemy stosować również jako pierwszy symptom i objaw takiego przeziębienia, infekcji, to właśnie zaaplikowanie czegoś takiego, takich wacików do uszu. Pamiętajmy tylko najpierw, by odpowiednio uszy nawet nie nawilżyć, a natłuścić, ponieważ Woda utleniona będzie bardzo wysuszać i może dojść do lekkiego poparzenia, jeżeli tego wcześniej nie zrobimy. U dzieci koniecznie ta woda powinna być z woda utleniona z odrobiną wody, tak żeby, no, odrobiną, no nawet pięćdziesiąt na pięćdziesiąt można, by nie doprowadzić do poparzenia małżowiny, czy generalnie uszu. To tyle, jeżeli chodzi o te rzeczy, które są skuteczne i dają pewność w tych pierwszych momentach przeziębienia. Hej, trzymajcie się.